Ale to, co na chodniku, to ja pierdzielę.
A oczywiście, też nie będę sprzątał.
Nie, słuchaj, skoro oni się przypierdalają, że chodnik niezamieciony, chodnik nieodśnieżony. Proszę bardzo, macie na chodniku? Sprzątajcie.
Tak jest.
Nie, no skoro ktoś od nas, od mieszkańców coś
Żądacie, to i posprzątajcie sami.
chce uzyskać, proszę bardzo, to weźcie się pokażcie i też zróbcie coś dla społeczeństwa, a nie tylko my kartonów nie bierzemy, my tego nie bierzemy, my tego nie sprzątamy, ale przyjeżdża Straż Miejska i tego. O, tutaj jakieś chwasty rosną, czy coś w tym rodzaju.
Tak.
Boże święty, no to skoro jesteście takimi czyściochami, umiecie wypisywać mandaty, w tej chwili ja kieruję to do Straży Miejskiej, to proszę bardzo, to załatwcie to, co się stało. Posprzątajcie. Ewentualnie wezwijcie służby, które tym się zajmują.
Dobrze mówię?
Dobrze.
No.
Cała prawda.